Klient kupuje ten lokal za milion złotych, bierze kredyt. Kredyt, jeżeli weźmie na dwadzieścia lat, będzie płacił ratę właśnie około siedem tysięcy złotych. siedem tysięcy złotych, z czego około pięć tysięcy klient wrzuci w odsetki, plus amortyzacja, która będzie go wynosiła dziesięć procent wartości lokalu rocznie, czyli sto tysięcy złotych. Czyli taki klient, który kupuje lokal, on tak naprawdę płaci realnie siedem tysięcy miesięcznie za, za ten lokal, w kosztach podatkowych ma dwanaście tysięcy złotych i yy, spłaca swój kredyt. No i każdy klient jest właścicielem tego lokalu, tak? Może zainwestować, może ten lokal podnająć. Jeżeli klient sprytnie to zrobi, no to na przykład wynajmie taką część, która będzie mu spłacała w całości ten kredyt, tak? Jeżeli do, dopasuje tą nieruchomość, więc to też jest fajne rozwiązanie. No i klient tak naprawdę ma gwarancję, że nie przyjdzie mu za wypowiedzenie, że za trzy miesiące, za sześć miesięcy musi ten lokal opuścić, bo właściciel na przykład sprzedaje ten lokal. No i klient, każdy powie, Kamil, to fajnie wygląda, fajny pomysł, ale co jak nie będę miał na ratę? To jest długotrwałe, długotrwała inwestycja, piętnaście dwadzieścia lat, ja nie wiem, co będę robił za osiem lat, za dziewięć lat, nie wiem, jak w biznesie będzie mi szło. I mówię, okej, masz rację, tylko yy, co jak nie zapłacisz trzech czynszów? On mówi, no co, no właściciel mnie wyrzuci, nie? A ja mówię, no właśnie, więc jak nie zapłacisz trzech rat, to tak nie wygląda, że bank tobie zabierze tą nieruchomość, tylko yy, załóżmy dzisiaj ten lokal kosztuje milion złotych, ten lokal o wartości miliona złotych dziesięć lat temu miał wartość na przykład trzysta czterysta tysięcy, bo cena nieruchomości wzrosła, więc nawet założymy, że ten twój lokal yy, za dziesięć lat będzie warty pięćdziesiąt procent więcej, czyli będzie warty półtora miliona netto. Yy, Ty spłaciłeś tych osiemset tysięcy, zostało ci jakieś pół miliona kredytu, masz jakieś problemy, coś się zmieniło w twojej branży, zmieniło się prawo, twój biznes na przykład przestaje być opłacalny, chcesz z tego biznesu wyjść, co robisz? Sprzedajesz lokal, spłacasz kredyt, zostaje ci milion złotych albo na nowy biznes, albo na jakieś inne ruchy, albo ten lokal po prostu komuś wynajmujesz i podpisujesz z kimś umowę na dwanaście piętnaście tysięcy netto i ten lokal komuś dalej wynajmujesz. I to samo dotyczy, jak przejdziesz na emeryturę. Jak przejdziesz na emeryturę, będziesz mógł albo ten lokal sprzedać, który będzie za dwadzieścia lat, niech wartość jego wzrośnie tylko o pięćdziesiąt procent, będziesz miał półtora miliona, yy, albo yy, możesz ten lokal wynająć i mieć co miesiąc tak naprawdę prawdziwą emeryturę z tego najmu i masz problem yy, rozwiązany. W przypadku, kiedy będziesz cały czas wynajmował ten lokal, yy, no tak naprawdę te pieniądze nie trafiają do ciebie i tych pieniędzy nikt tobie nigdy nie odda.